Z Minecraft Survival. Dzisiaj będziemy, jak już macie po tytule, znalazłem wioskę. Znalazłem drugą wioskę, ponieważ pierwszą, jaką znalazłem, była bardzo mała i tam nawet się nie chciałem zatrzymywać. To była jedna skrzynka może. I jeszcze nagrałem odcinek, jak znalazłem tamtą wioskę, ale powiedziałem, że szukam nowej, ale no nie nagrał się. <clears throat> No a my teraz zobaczymy tam, splądrujemy tą wioskę, damy sobie do jakiejś skrzyneczki, wybierzemy jakiś domek i sezon tam zostanie. Jeszcze nie wiem. A no tak, bo ja to powiedziałem w tamtym odcinku, który się nie nagrał. Raz mi się zginęło, a zabił mnie mały utopiec z trójzębem. A teraz wioska została odnaleziona. Taka, którą bym chciał. To będzie mój domek. Craftinga table sobie już tutaj postawiłem. Ale jeszcze wam powiem, że do skrzynek nie zaglądałem. Wiem, że są dwie, ale jeszcze tam nie zaglądałem. Tutaj to sobie zrobię tak. Nie wiem jeszcze jak, ale także mi tutaj nie wchodzili. Dobra, ale ja idę odłożyć sobie rzeczy tutaj, ale zobaczymy teraz jeszcze, co jest w środku. 4 szmaragdy, no nieźle, 3 sadzonki dębu. Chciałem zrobić tak, żeby jak żeby to podnieść, to żeby to zestakować. Tak naprawdę nie wiem, jak to zrobić. W poprzednim odcinku to jest też taka nie mało ważne, ale tak sobie opowiem, bo mi się przypomniało. Tak o, miałem minutę, znalazłem dwa razy tą trzcinę na wysokość 4, co dla mnie jest rzadko spotykane, a wy tam pewnie codziennie tam znajdujecie sobie takie rzeczy w ogóle. Domek sobie potem oczywiście wybuduję i wam oddam, ale tak jak na razie to czegoś tam Jest jeszcze jedna skrzyneczka, ale nie pamiętam gdzie. Tutaj u góry nie ma, prawda? Nie ma. Tutaj jest jeszcze to siano, które mógłbym sobie zebrać, ale nie chce mi się. A po drugie, no, jak na razie nie wygląda. Między odcinkami chciałbym tutaj naprawić tą drogę, bo wiecie, że to tak jakoś wyglądało, a nie o tutaj, że jest jakieś takie niedobitki. Jakiś frajer to robił. Tutaj mamy, o właśnie, to, a ty co dajesz? Czy tu jest skrzynka? Nie ma tu skrzynki. No to jest skrzynka i są szmaragdy kolejne. Jabłko. No i kwiatki. Będę miał zamiar jeszcze rozszerzyć tę wioskę. Mam nadzieję, że te wieśniaki będą się tam jakoś rozrastać, powiększać swój gatunek, czy jak to tam, nie wiem, oni też są ludźmi, więc no pomogę im. No to głupio zabrzmiało w ogóle. To jest domek taki, to jest chyba ten, w którym byłem, ale ostatecznie chyba nie poszedłem zobaczyć, co jest do góry, ale... A, to jest takie coś. No dobra. Takich cosiów to my nie oglądamy. Byłem. Albo mogłem być. Tam chyba też byłem. To już są chyba wszystkie te. Może jedynie tego nie zobaczyłem jeszcze. To jest łuczarz. No to chyba tylko tyle. Znalazłem wioskę. Będę musiał się też jakoś pójść w teren i no i poszukać czegoś innego jeszcze, tych takich świątyń jakichś. Te zakręty są spoko nawet.
Tak se o zrobię. O, dopóki nie ma tu trawy, nie mogę tego zrobić. Tu chyba było, tu, tu, tu. O, tu. Nie, tu. Tu. Dobra. Wioska znaleziona. Teraz mam nadzieję, że jej nie zgubię, ale pójdę tylko na wprost. Zobaczyć, czy jest tam coś jeszcze ciekawego. Na pewno będziemy mogli poszukać tej wieży pillagerów, ponieważ z tego co wiem, nie wiem, to jest tam oczywiście w różne strony. Tutaj macie taki biały komunikat i tam jest dostępna aktualizacja, a ta aktualizacja polega na tym, że możecie w tej chwili dać mi subskrypcję. Rozumiecie? Subskrypcję. Teraz nie pójdę dalej. Chyba że mi dacie subskrypcję. Dałeś już? Dałeś? Dałeś, no to okej, ja ci wierzę. Ale jeśli nie dałeś, no to wiesz, że skłamałeś w ogóle, no. Musisz dać tę subskrypcję teraz. Nawet dwie byś powinien dać. Szybko musisz tworzyć konto i dawać mi drugą subskrypcję, żeby mi było miło. Bo tak żyć nie można. Że ja tu czekam, aż dasz mi subskrypcję, a ty nie dajesz. Tam jest śnieg, więc fajnie, fajnie. Ale w tą stronę nic nie ma. Poczekaj, tak skakałem, no ale mu stało się. Muszę sobie zrobić kopalnię i właściwie może to jeszcze sobie zrobię. Tralalala. Tralalala. Tralalala.
Tralalalala. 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 Czekaj, czy oni mi zabrali dom? Aha, to są dwa łóżka. Ale słyszałem, że ktoś wchodzi, myślałem, że oni się położyli w moim łóżku. <clears throat> Stefan, tym razem ci A, utknąłeś? Nie no, nie utknąłeś, bo możesz skoczyć. Ale tym razem ci Stefan wybaczę. Ja w ogóle ze wszystkich nazwę tutaj. Będę musiał wziąć sobie automatyczną tą łowiarkę. Poradnik może jak to zbudować, może wleci na kanał. A ja mam ją zbudowaną też na Królestwie Sześcianów. Oczywiście zachęcam do oglądania tej serii. Ty, opuszczona kopalnia, słyszycie ją? Ja nie wiem, słyszycie, znaczy... Nie wiem, ja ją usłyszałem, a jak wy nie usłyszeliście, to macie pecha. Tak sobie tylko opowiem. Blokuje ta głowa. Andezytę. Będę musiał sobie zrobić jeszcze te... No to ja to umiem kopać. O kurde, nie, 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 nie. O kurde, mam przy sobie też szmaragdy. Fajnie, fajnie. O kurde, o kurde.
Ale jest żelazo. Będę mógł sobie zrobić tarczę. I kilof. Będę mógł wykopać diamenty. No, o czym ja marzę, to jest dopiero drugi odcinek. Chyba że między odcinkami coś mi się uda. Ciekawe, czy może jest, bo słyszałem tą kopalnię, to wiem, że ona tu jest. Kopalnię to tam słyszałem. O kurde, kurde, ała. Kurde, się już przyzwyczaiłem do takiego szybkiego kopania z tego Królestwa Sześcianów. Z grania na Królestwie Sześcianów, bo tu powrót do takich słabych poziomów, kiedy to trzeba kamiennym kilofem kopać. Dobra, powiem wam jeszcze tyle, że bo zaraz już kończę, tak, jeszcze to tylko powiem. Między odcinkami, co zrobię? Pójdę do kopalni. Moją wioskę ogrodzę jakimś takim małym murkiem. Taki pewnie z zwykłych płotków drewnianych. Chyba że mi nie starczy drewno. I zrobię te takie pulpity, też żeby mieć wieśniaków, którzy mają preferencje bibliotekarz i wtedy mieć te księgi zaklęte i natrafić na jakiś mending czy jakieś takie rzeczy. Mending to jest naprawa dla tych, którzy tam angielskiego.
Nie kojarzą. Dobra. Ale skoro my już to sobie ustaliliśmy, no to co mam innego zrobić? Mogę się z wami pożegnać. Jeszcze sobie emeralda, o tak, o. O, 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 o. A więc siemano, cześć, pa i się hula fu.